Halo, witam na kanale Angelika Grabowska. Dzisiaj będę wyciskała zaskórniki i jakieś tam krostki, które mam. Czyli będę robiła rzeczy, których Wam nie polecam, nie zalecam, odradzam i uważam, że to jest najgorsze na świecie. A zrobię to w celach edukacyjnych i mam nadzieję, że potem co zobaczycie, stwierdzicie, że w zasadzie jednak nie warto.
You console me, yeah, you should console me. Why don't you console me? Oh, you should console.
To będą zaskórniki, ale będą też, będę wyciskała też to, co jest w moich porach, żebyście zobaczyli, co, czego się nie powinno wyciskać. Opowiem Wam też, dlaczego nie powinniście tego wyciskać. I pokażę Wam serię produktów, która uważam, że może się przydać, jeżeli macie problem z zanieczyszczeniami, ze skórnikami, jeśli wasza cera jest trądzikowa. Będę, słuchajcie, używała urządzonka, które kupiłam jakieś półtora roku temu i od tamtej pory leżało i czekało na, na ten dzień. I ja troszkę odwlekałam tego typu filmy, ponieważ wiem, że no, będą one mojej skórze szkodziły i wiem, że takie grzebanie przy niej sprawi, że będzie się goiła dłużej i będzie wyglądała gorzej, więc jeżeli będziecie mnie widzieli czasem na przykład z całym czerwonym nosem, to dlatego, że się po prostu poświęciłam. Zaznaczam, że nie powinniście robić tego w domu. To jest wielkie nie, nie, nie. Jeśli chodzi o aktualną kondycję mojej cery, to niedawno wróciłam z urlopu i jest tak średnio. Jest troszkę zaskórników, ona jest troszkę zanieczyszczona, pojawiły się przebarwienia, ale teraz już się wygoiły. Ten film powstaje we współpracy z Pharmaceris. Dali mi bardzo dużo czasu na przetestowanie tych produktów i może zacznę od kremu, bo on jest właśnie na zaskórniki zamknięte, otwarte. On też pomaga, jeżeli macie trądzik, więc myślę, że warto się mu przyjrzeć, a też Pharmaceris nie testuje na zwierzętach. To jest marka, która jest potwierdzona przez Stowarzyszenie Kosmetyki Bez Okrucieństwa, co jest super. Krem nazywa się Comedo Acne i on jest bardzo lekki. Ja mam, jak wiecie, suchą skórę. Natomiast w momencie, kiedy moja skóra zaczyna szaleć, pojawiają się jakieś takie jakieś cuda na niej, to jest to naprawdę genialny kosmetyk i nie jest tak, że on moją skórę wysuszył. Ma niacynamid na przykład w sobie, więc też będzie działał przeciwprzebarwieniowo, przyspiesza regenerację skóry i ma kwas, który ma działanie antybakteryjne. Więc Pharmaceris Comedo Acne, jeśli macie tłustą cerę, genialny produkt. Możecie też używać go w miejscach, które są albo były szczególnie narażone na właśnie pojawienie się zaskórników czy też krost. I ja miałam tutaj głównie w tych okolicach, z uwagi na to, że nosiłam maseczkę w trakcie lotu na przykład i właśnie tutaj go sobie nakładałam, żeby pomógł mi załagodzić to, co się działo i bardzo pomógł, bo teraz praktycznie tam nic nie ma, bo już nie mam żadnych krost, tylko zostało mi jakieś delikatne przebarwienie, ale to na luzie. Uwaga, uwaga, na hasło Angelika Kładka Pharmaceris macie zniżkę dwadzieścia pięć procent na całą serię T. Ta zniżka będzie aktywna do piętnastego września. Dobra, słuchajcie, przyszedł ten czas. Rozpoczynamy zabawę. Może zobaczymy najpierw moją skórę, jak wygląda z makijażem. Kości policzkowe. Sporo brokatu widać, bo <laughs> nałożyłam trochę rozświetlacza dzisiaj, jak możecie zobaczyć. Podkład. Widać jakieś ciemniejsze miejsca.
Zobaczymy brodę. O! Widać nawet trochę łoju, widać, widać tam. W sensie nie łoju, tylko jakiś tam troszkę chyba stan zapalny. Pamiętajcie, że to nie jest profesjonalna aparatura i oglądanie skóry z profesjonalną aparaturą wygląda inaczej. To jest taka bardziej zabawa. Możecie zobaczyć, jak mi powchodziło, <laughs> powchodził mi podkład w jakieś tam moje zmarszczki delikatne. E, dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Dodam jeszcze, że kiedy miałam pryszcze, kiedy pojawiały mi się pryszcze, to ze sobą zabrałam żel punktowy z Pharmaceris i to jest Spot Treatment Gel. On jest bardzo lekki i jakby zasycha na skórze, więc go nie widać i możecie go stosować nawet w ciągu dnia. I ja go stosowałam w trakcie wyjazdu, jak już zauważyłam, że coś mi się tam pojawia. Bardzo wspomaga znikanie krost, więc polecam ten żel i teraz jak będę wyjeżdżała, to na pewno też go ze sobą wezmę, bo on niczego nie brudzi i pościeli też nie brudzi i go nie widać, więc jest naprawdę fajnym produktem. Rozpocznę od demakijażu przed tymi moimi zabiegami, chociaż nie wiem, czy coś to pomoże, biorąc pod uwagę to, co zamierzam zrobić za chwilę. I będę robiła demakijaż płynem micelarnym Pharmaceris właśnie. To jest seboregulujący płyn micelarny do twarzy i oczu. Demakijaż rozpoczynam oczywiście od oczu, przykładam wacik i czekam na to też od razu. I ten płyn micelarny naprawdę sobie świetnie radzi z demakijażem oczu i w ogóle z demakijażem. Jestem z niego bardzo zadowolona i ostatnio go często używam, bo szybko go zmywa, nie ma problemu. Taki płyn micelarny polecam szczególnie osobom, które mają tłustą cerę, ale jeżeli macie suchą, to też się sprawdza, więc on ma cynk między innymi w sobie. Ale widzicie, jak ładnie zdejmuje? Teraz doczyszczę jeszcze oczy, bo widzę, że troszkę zostało, ale już niewiele. Jest gituwa. Pora na demakijaż twarzy. Wygląda to tak, ale dobrym pomysłem jest też po prostu przyłożenie i zaczekanie chwilę. No i idzie jakoś, ładnie idzie, myślę. Przecieram skórę płynem micelarnym, dopóki jeszcze widzę jakieś oznaki makijażu. Część będzie oczywiście niewidoczna. Wiecie, gdzie się bardzo skupiam? O tu, żeby wytrzeć to, co się w tej bruździe mogło nagromadzić. Tu mi się często przy nosie coś nagromadzi, więc upewniam się, że nic nie ma. Przejdziemy znowu do czoła, brwi. Koniecznie sprawdźcie też tutaj jakby okolice włosów, bo tam często się coś zbiera i nawet nie wiecie. No już wacik jest czysty. A jeszcze dla pewności tutaj. I zobaczcie, wacik jest właściwie czysty, ale to nie oznacza, że skóra jest czysta. I teraz przeczyszczę sobie moje magiczne urządzenie, bo używałam je, jak miałam makijaż. I zobaczmy, jak wygląda teraz moja skóra jeszcze przed umyciem jej. Policzki. Widać moje pory.
Widać też jeszcze drobinki w ogóle. O. A teraz zobaczmy, zobaczmy coś, czym byłam bardzo zainteresowana, a mianowicie taki pryszczyk, który mam koło nosa. Taki, to jest pryszczyk bardziej niż tyci. Już się praktycznie wygoił, bo ja w ogóle nałożyłam na niego ten żel z Pharmaceris. Ej, no nie, nawet go nie widać. No ale tutaj widzicie takie ciemniejsze miejsca. Widzicie takie jakby wulkanki, które mają takie ciemniejsze kropeczki. No i to są właśnie pory. I z tych porów można rzeczy wyciskać. Tylko czy warto? Widzimy mój nos. Tutaj dosyć dobrze widoczne są te wulkany i jakaś tam zawartość, która w nich jest. A teraz zobaczymy, jak wygląda moja broda. O, tutaj często mi się jakieś takie zaskórniki pojawiają. O! Zobaczmy, jak wyglądają przebarwienia, bo mam kilka przebarwień. To jest przebarwienie właśnie. Widzę, że mam zaskórnika, więc teraz pokażę Wam, jak wygląda zaskórnik. I to jest akurat zaskórnik zamknięty. I proszę bardzo, jaki piękny zaskórnik zamknięty. I porównajcie w ogóle go do tych kropek. No przecież to się ma nijak w ogóle, nawet przy tym mikroskopie. Tu kolejny, kolejne jakieś przebarwienie. A teraz przejdę do tego, na co wszyscy czekacie, czyli zacznę wyciskać moje nieszczęsne zaskórniki. Tu Wam pokażę, wycisnę zaskórnika, którego rzeczywiście mam. Moja skóra nie jest przygotowana, ale jest to zabieg celowy, ponieważ wiem, że większość z nas, z Was tak robi, że skóra nie jest przygotowana odpowiednio, ale jest to zabieg celowy, żeby pokazać, że to po prostu nie jest coś, co służy skórze i lepiej zostawić tego zaskórnika, niech on tam zniknie, niż przy nim grzebać. No ale wszyscy wiemy, jak jest i niektórzy z nas grzebią. Moja skóra nie jest dobrze przygotowana do tego procesu, dlatego wyciskanie jest bardziej niebezpieczne, bo będzie wymagało nacisku na skórę moich palców i to zwiększa zagrożenie, że ten nacisk sprawi, że pojawią się przebarwienia i jakieś ranki. Wygląda to tak z bliska. Tu jest ta strona, która troszkę bardziej ucierpiała w trakcie mojego urlopu. I tu próbowałam już się dostać do tych zaskórników, bo to są zaskórniki zamknięte, ale nie dałam rady, po prostu nic z nich nie wychodzi. Tak samo tutaj, ale zobaczcie już, jak się zaczerwieniła od razu skóra. Słuchajcie, z zaskórnikami jest ciężko. Ciężko mi jakiegoś znaleźć przede wszystkim. Ciężko mi go wycisnąć, więc zabrałam się za brodę. Tu mam te czarne kropeczki, więc powyciskam je. I tu mam jednego. Staram się Stosować taki równomierny nacisk z obu stron. Udało się i coś wyszło, zobaczymy to na kamerze teraz. I to, co widzicie, to nawet nie jest zaskórnik, tylko to jest troszkę łoju, który znajdował się w mojej skórze. Podobna sytuacja, trochę łoju, ale to nie jest zaskórnik, on nie ma takiego typowego ciemnego czopu. Teraz zrobimy to, co widzę czasem na YouTube, że ludzie naciskają tak na nos i wychodzi z niego kilka rzeczy. I tak wygląda mój nos po naciśnięciu. To jest chwila po naciśnięciu, to nawet nie jest jakoś długo. Ale zobaczcie, że już się zrobił czerwony. Zobaczymy boki mojego nosa, bo to jest bardziej interesujące. I tu akurat troszkę wyszło, ale znowu to nie są zaskórniki. To, to jest tylko łój. To jest tylko łój. To wszystko, to wszystko, co widzicie, to jest wyłącznie łój. Tu nie ma żadnego zaskórnika. Zaskórnik miałby taki typowy, ciemny czop na górze. I to, co ja teraz wycisnęłam, to wróci bardzo szybko. To wróci prawdopodobnie w trzy dni. Dobra, słuchajcie, ja teraz pójdę do łazienki, umyję moją skórę tym żelem antybakteryjnym, który mi trochę pewnie pomoże po tej akcji z wyciskaniem, ale zobaczcie, jaka moja skóra jest zmaltretowana, mimo to, że nawet nie robiłam dużo tego wyciskania. I różnica pomiędzy tym, że tam w moich porach było trochę łoju, a zaskórnikami jest taka, że zaskórniki jest o wiele ciężej wycisnąć bez przygotowania. Dlatego ja nie jestem w stanie pozbyć się tych zaskórników zamkniętych, które mam, no ale za to ślady mi się piękne porobiły. I to jest antybakteryjny żel myjący Puri Sebo Gel z kwasem migdałowym między innymi, więc będę go używała. On jest bardzo lekki, dobrze się pieni i też dobrze oczyszcza skórę, więc to mi przygotuje skórę do pielęgnacji. Moja cera po tym całym wyciskaniu wygląda, no jak wygląda, tego nawet nie było wcześniej widać, a teraz już jest. Nos pewnie będzie zaczerwieniony przez kilka kolejnych dni, dlatego powtarzam, nie róbcie tego w domu. Teraz sobie spryskam jeszcze skórę tonikiem z Pharmaceris z kwasem migdałowym. To jest właśnie po to, żeby troszkę ją załagodzić i zapobiec temu, żeby się porobiły stany zapalne z tego, co nawyciskałam. To jest ten tonik i powiem Wam, że on jest w ogóle super na plecy. Jeżeli macie trądzik na plecach czy na pośladkach, to kupcie sobie go, tym bardziej, że on jest w sprayu. I dzięki temu jest po prostu łatwiejszy w aplikacji i możecie sobie nim spryskać, więc ja sobie teraz spryskam. No i teraz nałożę sobie już krem. I mam <laughs> nadzieję, że krem uratuje mnie przed jutrzejszą katastrofą w postaci kilku nowych krost, których wcale nie musiałam mieć, gdybym nie zaczęła wyciskać. Dlatego słuchajcie, nie róbcie tego. Przypominam, że na hasło Angelika okładka Pharmaceris macie zniżkę dwadzieścia pięć procent i ta zniżka trwa do piętnastego września. O wiele lepszym pomysłem jest kupienie kilka kosmetyków takich przeciwzaskórnikowych niż wyciskanie ich. Ta zniżka obowiązuje na całą serię T, czyli ta do skóry tłustej. I to byłoby wszystko w tym filmie. Trzymajcie kciuki za moją skórę. Pa!
I sin. I'm on my knees, Lord, 'cause I got lost and my thoughts went insane, oh, twisted and changed. What a mistake in heaven.